Co jedzą zadymiarze z Brawl Stars? Dzisiaj to sprawdzę. Jako pierwszy mamy miodek i jest to oczywiście B. No dobra, weźmiemy. Ogólnie jest dzisiaj ze mną.
Mikołaj Mikser, też sobie nałożę trochę na mił, też trochę też sobie dam trochę miodu na łyżce.
Dobra. No, testing.
Słodkie, słodkie.
Jako drugą postać mamy Pearl i to są te mini ciasteczka, które one wystrzeliwuje z swojego ataku. Dobra, bierzemy.
Spróbujmy.
Też dobre, też dobre, zjemy całe. Jako trzeciego mamy, widzowie, Dojo i to jest taki domowy hot dog. O, Mikołaj, Mikołaj zrobił z chleba, ja zrobiłem z buły.
Takiego, takiego czegoś.
Testujemy. Naprawdę dobry Doge. Dziękujemy. Zobaczmy, co się kryje w skrzynce. Kostka do gry, serio, Meeple.
Nie to zjeść? Jak mam to zjeść? Kurde, nie wiem. Chyba odmówię.
<laughs> Widzowie, ostatni pokarm też przyszedł z megaboxem. Oscypek?
Ej, to chyba Dynamike je.
No, bo on jest w sumie górnikiem. Oscypki są w górach, więc to pasuje. Zostawcie lajka i suba i napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać.